Dzień dobry Państwu. Jestem na skrzyżowaniu ulic Reymonta i Świętego Jana. Wczoraj w godzinach południowych, a więc 22 stycznia, nasza kochana drogówka z Żyrardowa oraz drogówka z Radomia zrobiła łapankę na tym skrzyżowaniu. Wszystko rozeszło się o zwykłą, najzwyklejszą zieloną strzałkę. Tu na obrazie zaznaczona jako jedynka. Strzałka ta w przepisach ruchu drogowego oznaczana jest znakiem S2. Co to znaczy dla kierowców? No, dla kierowców to oznacza, że musimy się zatrzymać przed tym znakiem. Największą ostrożnością musimy przepuścić samochody oraz pieszych, którzy mają pierwszeństwo. I tu dochodzimy do kuriozum. Proszę zwrócić uwagę, kiedy, w jakim momencie ta zielona strzałka się pojawia. Pojawia się w momencie, gdy na pozostałych sygnalizatorach jest kolor czerwony, a więc na przejściach dla pieszych jest kolor czerwony. I dla samochodów skręcających z ulicy Reymonta w lewo, w ulicę Świętego Jana, jest również kolor czerwony. Kolor zielony jest dla kierowców skręcających z ulicy Świętego Jana w lewo lub w prawo w ulicę Reymonta oraz dla skręcających z ulicy Reymonta w prawo w ulicę Świętego Jana. I konia z rzędem temu, dlaczego kierowca akurat na tym skrzyżowaniu ma się zatrzymać przed zieloną strzałką, kiedy skręcając w prawo nie zagraża innym uczestnikom ruchu. Wówczas wydaje mi się, że jeżeli policji zależało na edukacji kierowców, to wybranie źle oznakowanego skrzyżowania więcej zrobiła złego niż dobrego. Kierowca przede wszystkim musi myśleć i to każdy policjant drogówki wam powie. Musi się dostosować do warunków na drodze. Owszem, musi przestrzegać przepisów ruchu drogowego. Jednakże te przepisy powinny być użyte prawidłowo. I tu apel do naszej drogówki. Może zamiast karać myślących kierowców poruszających się na źle oznakowanym skrzyżowaniu, Policja sporządziłaby odpowiedni raport, aby poprawić funkcjonowanie oświetlenia na tym skrzyżowaniu. Tym samym poprawić komfort kierowcy, aniżeli wykorzystywać w sytuacji na drodze nieadekwatnej z celem umieszczenia tego oznakowania.